Czy Kolno otrzymało pieniądze z Funduszu Dróg Samorządowych? Ile tych pieniędzy jest i na jakie drogi?
Dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. Panie Wiceprzewodniczący, z nieoficjalnych źródeł wiem. Proszę? Kiedy? Wczoraj. A, no proszę, to ja się dowiedziałem wcześniej byłem w Warszawie akurat w Ministerstwie Infrastruktury i dowiedziałem się, że no, składaliśmy na trzy drogi, na ulicę Plac Wolności, Floriana i Zieloną. No niestety otrzymaliśmy na dwie drogi dofinansowanie, więc ulicę Zieloną albo będziemy wykonywali z własnych środków, albo jeszcze w następnym roku będziemy składali, bo otrzymaliśmy dofinansowanie na ulicę Floriana i Sadową łącznie i na ulicę Plac Wolności. Ta Zielona, myślę, że jakoś damy radę z nią w tym roku, bo już obiecywana ona jest trzeci rok, natomiast no, o tyle dobrze, że po pierwsze zwiększył nam się procent dofinansowania ze względu na ilość inwestycji i spadek dochodów, bo jak zauważyliście, spadły nam troszeczkę dochody. Spadną jeszcze troszkę bardziej, bo mamy coraz więcej podań o umorzenia. Zakończyliśmy już proces umorzeń, pani skarbnik, bo nie pamiętam. Jeszcze ze dwa zostały, tak. No więc niestety, ale myślę, że przedsiębiorcom trzeba pomagać i to bezwzględnie, szczególnie tym, którzy rzeczywiście wykazują, że mają straty i że byli przez jakiś okres czasu nieczynni, a więc to czynimy. Myślę, że ta pomoc jest bezwzględnie dla nich potrzebna. No więc będziemy mieli 70% dofinansowania na te dwa zadania. Te dwa zadania łącznie to ponad 4 miliony złotych, o ile dobrze pamiętam. Czyli bardzo, bardzo cieszy nas to, że ten wskaźnik z jednej strony i tak mielibyśmy spadek dochodów i dużą ilość inwestycji, a dofinansowanie mieliśmy w wysokości 50 i 60%, dzisiaj będziemy mieli 70%, czyli być może wygospodarujemy jeszcze w jakiś sposób na tą zieloną.